Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was przegląd moda z aktywną e, karierą związaną z takim ala przedszkolem dla dzieci, takim e, po prostu centrum opieki dla, z, dla zwierząt, w sensie dla psów, także coś, to jest coś w tym stylu. Ja Wam tutaj pokażę wszystko, jak wygląda, bo możemy kupić własne właśnie centrum, być właścicielem, po prostu zarabiać za opiekę nad zwierzętami. Także y, pierwsza rzecz, no ważna rzecz, bo jednak musicie mieć dodatek psy i koty i witaj w pracy, żeby ten mod zadziałał, bo jeśli ich nie macie, no to, no to biednie. Oczywiście link do moda macie w opisie, także może już bez przedłużania przejdźmy sobie. Jak widzicie, tutaj mamy naszą bohaterkę Dafnę. Możecie ją kojarzyć ze serii Zwierzakowo. Stwierdziłam, że ona będzie idealną osobą do pokazania Wam tego moda. Także pierwsza rzecz, po zainstalowaniu musicie jeszcze tam trzy inne mody doinstalować, żeby wszystko działało. Wchodzimy sobie w rodzinę i jak widzicie, tutaj mamy yy, kup po prostu to centrum yy, opieki dla psów, także klikamy sobie w to od razu. Yy, dobra, to mnie nie interesuje. I tak, niech ona nam to kupi i już mówię, jak to wygląda, bo ogólnie też autorka tego moda tutaj um, zarekomend- zarekomendowała jeden, jedną budowlę jednej po prostu, jednego twórcy. Właśnie ja się skusiłam na tą, także już Wam pokażę, jak to wygląda. Autorkę Wam zostawię w, w tym, w opisie, także jak widzicie, kupujemy, zostaniemy właścicielem. Zostawię Wam, tak jak mówiłam, to po prostu tą budowlę w opisie. Możecie oczywiście ją zmieniać w środku i tak dalej, ale bardzo ważna też rzecz, bo dochodzi nowa cecha, żeby w ogóle to wszystko zadziałało, no to musi być nadana nowa cecha budowli. I zobaczymy, jak to wyglądać, no bo kurczę, zarabiać z opieki nad ps- pieskami. Hmm, no nie wiem, co wy na to, ale mi się bardzo yy, to podoba, także jak zobaczyłam tego moda, mówię, kurczę, muszę Wam go pokazać i sobie przeczytałam wszystko i mówię, jestem chyba teraz przygotowana, yy, żeby Wam go pokazać. Jestem już na parceli i Wam najpierw pokażę, jak to tutaj wszystko wygląda, bo naprawdę jestem w szoku, bo nie, po prostu tylko pobrałam to i wrzuciłam tutaj do świata i nie oglądałam w ogóle tej parceli. Także tak, tutaj mamy jakieś tam samochody, tutaj mamy całe pole, że tak powiem, tutaj dla zwierzaków do biegania, widzicie fotele tutaj dla opiekunów.
E, co my tutaj mamy jeszcze ciekawego? No mamy budki, tu mamy wejście do domu. Tutaj mamy takie jakieś miłe rzeczy. No tutaj mamy w ogóle wielkie wejście do tego centrum. I patrzcie, jakie słodkie pieski. Tutaj w ogóle brama jaka świetna, także zejdźmy może na dół. O, i już Wam pokazuję, jak to tutaj wygląda, więc sobie wchodzimy. Widzicie, centrum w ogóle to jest tyle rzeczy, że to już szok. Tutaj mamy, no wiecie, też coś dla pracowników. Matko, my mamy taki obraz o grze? Serio? Ja go nie widziałam. Hm, nieźle. Tu mamy po prostu, wiecie, takie zwykłe pomieszczenia. Tutaj mamy na jedzonko. Jak widzicie, tu mogą sobie pochodzić. Tutaj mamy piłeczki i inne zabawki. No i tutaj mamy te pomieszczenia właśnie, no, dla zwierzaków. Znaczy one mi się aż tak jakoś podobają, w sensie te zamknięcia, no nie, ale wiem, o co chodzi. E, także no wiecie, też to wygląda fajnie, nie ma co tutaj e, ukrywać. Bardzo mi się podoba mniejsze, większe i tak dalej. Oczywiście parę tutaj mamy tych klatek, tych pomieszczeń. No, klatkami nie chciałabym tego nazwać, no trochę tak wygląda, że to jest takie gorsze. No i tu mamy do góry. Pewnie wiecie, jeśli byście chcieli na przykład to na to tak zarabiać i tak dalej, no to pewnie wystarczy tutaj <laughs> zrobić sobie normalnie mieszkanko, bo można i śmiało możecie tu w ogóle mieszkać, nie? Bo to jest, jak widzicie, idealnie, no nie ma tu nigdzie schodów, ale wiecie, to nie jest problem gdzieś tutaj coś powiększyć, dorzucić schody i zrobić sobie mieszkanie i już macie wszystko w jednym miejscu, także tak to wygląda. My musimy tak napełnić na pewno tutaj te pojemniki. Też możemy, tak jak chyba już wspominałam, pracowników tutaj zatrudnić, także niech Dafne idzie. Poczekajcie, wezmę na klik, kliknę na drzwi, bo żeby tutaj otworzyć akurat um, to wszystko, żeby działało, no to trzeba kliknąć na drzwi i po prostu tutaj sobie nacisnąć. I już powinno być w tej chwili otwarte. Też sobie w międzyczasie przelałam pieniądze. Jak widzicie, dostaliśmy pięćdziesiąt simolonów, także gdzieś tutaj jakiś piesek do nas idzie. Prawdopodobnie to jest um, ten. O, kolejny. Tak jak tutaj nie wspominałam, ale tak, pięćdziesiąt simolonów ma, mamy na samym początku za zwierzaczka. No później w miarę upływu tamtego wyższego y, poziomu po prostu y, tej nie kliniki, tylko po prostu tego centrum opieki. O, oni automatycznie tu przychodzą i też fajnie. Tu też napełni miskę. E, automatycznie po prostu będzie, wiecie, rosło i najwyższa taki, najwyższy, za najwyższy level macie dwieście pięćdziesiąt simolonów e, za pieska. Także no to jest już ładne. To już jest ładne, bo żeby zamknąć, no to wystarczy tak samo jak otworzyć. Ale czekaj, bo my możemy jeszcze pracowników sobie e, załatwić. I weźmy sobie może tutaj Zuzannę, bo Zuzanna ma nawet... O, Beka też ma, patrzcie, ładne. To weźmiemy sobie Bekę. Chociaż nie musimy więcej zapłacić, to weźmy Zuzannę. <laughs> Ona jednak będzie e, tańsza. I z tego, co tutaj wyczytam, no to codziennie trzeba by tych e, pracowników zatrudniać jakby od nowa, co w sumie, wiecie, ma plusy i minusy, e, ponieważ, no, e, no wiecie, nie potrzebujecie pieska, bo macie ich mniej, no to możecie śmiało sami pracować, a jeśli nie dajecie rady, no to bierzecie sobie inne. O, kolejny, matko, ej, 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 co tutaj jest tyle zwierzaczków? Matko, nie spodziewałam się tego, że tu tyle zwierzaków przyjdzie. O, obserwuj zwierzaka, no, czekajcie, bo mi, mi te psy tutaj, patrzcie, one gdzieś powchodziły. Ja nie wiem w ogóle, co tu się dzieje. E, przy, przywitaj w ogóle wszystkich. E, czekam na tego mojego pracownika, ale... O, patrzcie! Matko, ile tu jest tych psów, o wow! Ojejciu. Ej, no ale świetnie, przednie się bawię, tylko ja bym chciała tego mojego pracownika, żeby on się tu pojawił. No patrzcie, sami się w ogóle umieją zdjąć. Matko, ile tu jest tych zwierzaków. No jest tutaj troszkę, że tak powiem, dużo rzeczy i te psy mogą ginąć po prostu, w sensie ich nie widać. Także, no ale... Kiedy ona przyjdzie? Bo ja tutaj nie widzę nikogo. Chyba że będzie tak jak w sklepie i ona przyjdzie dopiero na następny dzień. Ale nie powinno tak być. Chyba że coś źle przeczytałam. A tu? Kto to idzie? Nie. No nie, to może rzeczywiście przyjdzie następnego dnia. E, także chodźcie tutaj. No matko, naprawdę sporo piesków w ogóle przyszło w pierwszy dzień. Obstawiałam, że e, zdecydowanie mniej się ich pojawi. Ale przecież nie będę tutaj, wiecie, e, mieć w ogóle jakiejś tam przez to obiekcji, bo mi się podoba. No, także tak to wygląda. Się bawicie tutaj normalnie e, z pieskami. A czekajcie, może przez telefon jeszcze spróbuję. E, tutaj mamy. O, widzicie? Nacisk... A, tutaj. Sorry, pomyliłam się, to ja teraz, moja wina. Jak widzicie, tutaj możemy wynająć pracowników, także sobie wynajmiemy i tutaj sobie weźmiemy jednego. Niech on już tutaj do mnie przychodzi, bo by mi się przydał, bo jednak jest trochę tych zwierzaków i mogę nie poogarniać. Także sorki, ale tutaj ja akurat źle nacisłam, tak sobie ją od razu możemy tak zrobić. A tutaj niech przyjdzie do nas nowy pracownik. O, możesz od razu posprzątać.
E, dziękuję. W niedzielę o dwunastej czterdzieści pięć. O, czyli za chwilę ktoś tutaj już przyjdzie. Jak widzicie, możecie ich zatrudniać. Dobra, to mnie tam nie interesuje. E, kto tutaj przyjdzie do nas? Jestem ciekawa. Halo, halo, mój pracowniku. Where are you? E, zobaczymy, co też pracownik będzie robił. Czekajcie, może przyspieszę chwilę. Mm, nie widzę mojego pracownika. No kurde, poczekajcie, no tutaj nie mam żadnego nastrojnika. O. O, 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 mamy, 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 mamy pracownika. Wow, jaki make-up. O, jak widzicie, ona jest. Ona nam tutaj pomoże pewnie sprzątać i tak dalej, i w ogóle napełniać ten. Jak pewnie ze zwierzakami coś by się działo, to też, y, pomoże, choć może tutaj aport zrobić. No i też jeśli, y, koniec końców jest tak, że na przykład mamy mało zwierzaków, w sensie mało zwierzaków przychodzi, no bo nie ma co ukrywać, tak też może być, y, to po prostu klikamy sobie też na telefon. Tutaj klikamy i jak już tutaj sobie kliknę, to widzicie, mamy, że, y, żeby tutaj się zająć, y, reklamami, mamy tutaj małą za sto simoleonów, średnią za trzysta i dużą za tysiąc, także to jest bardzo dużo. Spróbujmy sobie średniej i zobaczymy, jak to to, e, zadziała. E, Markus, ty mnie tam nie interesujesz. O, widzicie, pracuje tutaj ładnie. Naprawdę powiem Wam, że z tego by szło fajną rozgrywkę zrobić. W sensie to jest, powiem Wam, idealny mod, bym powiedziała, do prowadzenia schroniska, do w ogóle gry ze schroniskiem. Bo wiecie, e, w sumie no to jest takie, no nie aż do końca schronisko, nie? Ale no jednak, e, no coś może by szło tutaj w tą stronę iść z tym. E, pochwal sobie zwierzaczka. E, za chwilę też zamkniemy, żeby zobaczymy, co nam się pojawi, jak zamkniemy po prostu już to centrum, ale ogólnie bardzo przyjemne, parcela jest bardzo ładna. E, także może zamkniemy sobie, bo już tutaj chyba ważniejsze rzeczy Wam pokazałam, także zamykamy. Okej, jest zamknięte. Jest i co, zwierzaki sobie pójdą. Także jak widzicie, tutaj mamy te simoleony, czyli nam się udało pięćset simoleonów ogarnąć, to jest bardzo w porządku. Stres z powodu tresury, spokojnie. E, no, także to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Może szukaliście takiego moda właśnie na opiekę nad zwierzakami i z tego zarabianie, bo mi się wydaje, że z tego naprawdę szłoby bardzo fajne pieniądze wyciągnąć. Kurczę, wiecie, o, pie-, większość psów się sama sobie gdzieś tam sobą zajmie. No musi gdzieś pilnować tutaj o czystość, żeby miał jedzenie i tak dalej, ale tu idzie wszystko spokojnie, gdzieś tam, y, pogarnąć, jak gracie na pewno jednym simem czy dwoma, to już w ogóle.
E, także co, mam nadzieję, że ten mod Wam się e, podobał. Piszcie koniecznie w komentarzach, a ja Wam jeszcze miałam pokazać tą cechę, bo Wam jej nie pokazałam, to od razu jeszcze ym, to zrobię, zanim uciekniecie stąd już y, w ogóle. Y, I tak jak mówiłam, piszcie koniecznie, co myśleliście o tym. O, tu ma, a, typ parceli, dobra. Y, nie mogę sobie tu kliknąć, ale jak tutaj widzicie, że mamy doggy daycare. E, także no, to jest typ parceli, ja jej powiedziałam chyba, że cecha, także przepraszam tutaj, ale no to jest typ parceli i mówię, no niestety, żeby pobrać, żeby grać tym modem, potrzebujecie jeszcze ściągnąć jeszcze inne, ale wiecie, to jest chwilka tylko roboty. Także ja już kończę, mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek, tak jak wspominam, piszcie koniecznie w komentarzach, co o nim myślicie. Zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!